Witajcie serdecznie. Chciałem Wam pokazać moją zimownię. Mój taki ogród zimowy. Część już pozabierałam roślin, bo dwa dni u mnie były przymrozki. Część jest w szklarni, a część tutaj. I zobaczcie tutaj mandarynka. Jak zawiązuje dużo pąków kwiatowych. Tutaj ma też owoce, już zawiązała wcześniej. Tu następne, tak samo limonka. O, tutaj kwiatuszek. Tak, i tutaj y, to wszystko jeszcze poogarniam, bo to tylko na szybkiego zbierałam, y, żeby nie poprzemarzało mi. Nawet tu jeszcze papryka jest w pojemnikach. I tyle pelargonii, tak pięknie kwitły. Może ten mróz, przymrozek nic by im nie zrobił, ale mówię, jeszcze mogą przez chwilę zdobić, bo ten tydzień ma być, cały tydzień ma być ciepło. Nawet dziesięć stopni w nocy, więc szkoda by było, żeby one mi yy, przymarzły, tak? Jak jeszcze tak ładnie, pie- pięknie kwitną, więc zaraz muszę to z powrotem na dwór wynosić. <laughs> Przypomina mi się wiosnę, jak też e, musiałam wszystko wnosić i wynosić. No i tu w salonie, bo to jest e, połączone, to jest taka wieżyczka e, tutaj z salonem, tu mam tą kotarę. Na zimę zakręcamy ten kaloryfer, już jest zakręcony, bo już jest włączone ogrzewanie i tam utrzymuje się temperatura mm, dziesięć, piętnaście, zależy jak jest na dworze, tak? I tam właśnie zimuje te bananowce, kolokazje i te rośliny, które potrzebują y, chłodu na zimę. A reszta roślin ląduje po prostu tutaj w salonie. Tu mam wyjście na taras i tu jeszcze mam też takie y, rośliny pokojowe. Tak. Tu sobie tak ładnie y, rosną. Musiałam też pozabierać część, bo były w wieżyczce, a teraz na zimę lądują tu do salonu. Także jeszcze pokażę Wam mm, te w szklarni. Mileczka, gdzie Ty mi chodzisz tam po tym parapecie? Pójdziemy już teraz do tej szklarni. I tutaj mam większość tych egzotyków. Dopiero tą szklarnię stawialiśmy niedawno, więc jeszcze nie jest urządzona. Dopiero będę ją sobie urządzać. Jak już te roślinki pójdą do domu, tam do, do tej wieżyczki. No ale szkoda mi jeszcze ich po prostu obcinać liści. Tato chce jeszcze kwitnąć. Kwitła jeden kwiat, teraz drugi wypuszcza. No także to pozabieram wszystko, poobcinam tu kanny. Tu nawet kanny jeszcze mają sporo, sporo pączków. Chcą po prostu o kwitnąć. I szkoda mi po prostu tego wszystkiego, wszystko wycinać. Tu się powoli urządzam. No, kotki mi wszędzie towarzyszą. Tak. Także tak, kochani. I przyszła jesień, przyszły przymrozki i trzeba już powoli zakończać sezon i sprzątać, robić porządki.